Dzień dobry. Zaczął się nowy dzień i jesteśmy teraz u przyjaciela Steve'a, który ma na imię Pete. Zaprosił nas tutaj do domu rodzinnego i ma tutaj taki basenik, ale będziemy przede wszystkim płynąć jego łódką. Zaraz Steve trochę więcej o tym opowie.
Cześć.
Cześć! Gdzie jesteś?
Cześć. We are at Patterson Lakes in sort of South Melbourne, and we're just about to go out onto a boat.
Yeah. <laughs> Really?
Yeah, we're just about to go out onto a boat around Patterson Lakes, estuaries, and out into the sea.
Good. Okay, good introduction.
Thank you.
Thank you. Dziękuję.
Dziękuję.
Jest już po świętach. Drugi dzień świąt za nami. Mamy taki poranek piękny i będziemy płynąć tą oto łódeczką, która należy do przyjaciela Steve'a, do Pita. I Pete nas tutaj pięknie powozi po okolicy. Tak jak Steve wcześniej powiedział, jesteśmy w Patterson Lakes. Jest to przedmieście Melbourne i znajduje się tak mniej więcej 35 km na południowy wschód od centralnej dzielnicy biznesowej Melbourne. I jak tak sobie pływamy naokoło, to widzimy, że tak właściwie jest tu bardzo dużo takich całkiem nowych domów i większość z tych domowników, mieszkańców tego przedmieścia ma swoje łódki, więc sobie tak pływają naokoło. Wygląda to rzeczywiście całkiem okazale i te domy są różne, niektóre trochę mniejsze, inne strasznie duże, ale ogólnie jest co podziwiać.
Not better when you're just like this out there.
Yeah.
Popływaliśmy sobie i ruszamy dalej. To, co warto zaznaczyć, to to, że Melbourne ma jedną z najbardziej rozwiniętych sieci tramwajowych na świecie. I tramwaje kursują po całym mieście, a odcinku w centrum są darmowe i właśnie z tego korzystamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gdzie jesteśmy?
Oh, there's a video.
<laughs>
Hello.
Hello.
Cześć.
Cześć. Where are we?
We're in Brunswick Street area in Fitzroy.
Yep. Yeah.
And we're in a laneway with lots of graffiti, you can see. Cobblestone ground, cobblestone footpaths. This is a typical kind of laneway in Melbourne.
Yeah.
And across the road we have a bus cafe,
<laughs> Yeah.
which I've never seen before.
Święta się skończyły, dzisiaj jest pierwszy dzień już poświąteczny i Steve mnie tutaj zabrał na wycieczkę po Melbourne i jesteśmy w dzielnicy Fitzroy, tak jak powiedział Steve wcześniej. Ja już tutaj byłam kiedyś, 2 lata temu, czyli pierwszy raz, kiedy przyjechałam do Australii. No i ta dzielnica często jest nazywana taką dzielnicą hipsterską, ponieważ spotykają się tutaj zarówno artyści różnej masy, jak i niestety bezdomni. Także wygląda to dosyć ciekawie, ale to, co na pewno jest istotne, to że wszędzie można znaleźć takie różne murale. Właściwie w każdej takiej małej uliczce, gdzie się wejdzie, to jest coś ciekawego. Fitzroy to jest taka najstarsza dzielnica miasta i też jedna z tych, powiedziałabym, najbardziej odjazdowych i też, co ciekawe, kiedyś była robotniczym zagłębiem, a dzisiaj w sumie zachwyca wszystkich tych, którzy lubią takie mniej oczywiste miejsca. Hey you! <laughs> Co my tutaj znajdziemy? Przede wszystkim stare, kolonialne budynki, muzykę na żywo, galerie, oryginalne sklepy. I to, co mnie najbardziej zachwyca, to są te barwne murale na każdym wolnym skrawku murku. I w sumie to mogłabym tu spędzić cały dzień, a nie zobaczyłabym wszystkiego. I też Fitzroy najbardziej klimatycznie robi się po zmroku. Pretty dark, but still can see something. It's not that bad.